Wypierdalaj stąd z pokoju już!
Odbij ode mnie!
Kurwa, spierdalaj bo tam!
To ty idź!
Powiedziałam. Już? Wypierdalaj stąd z pokoju już!
Odbij ode mnie!
Siema, siema, o tej porze każdy wypić może, jakby nie było, jest bardzo miło, nie? Normalnie walimy to, co mamy, nie? Tak kminimy, normalnie na lewo to nie zgrzewa, jakby nie było, jest bardzo miło. Wolniej, bo to jest jednokierunkowa, pająk pije od nowa. Patrzę z aparatu normalnie sobie ja jak mini. Mówiła Miszka Miki, że zdjął kolczyki normalnie.
Jedzie marynarz na okręcie, bibę dupę na zakręcie, miko, miku, już w komiko.
Miło, nie? Miło, nie? Miło, nie?
I, I think, been, I've been, think, been, I, I think, been, I've been, think, been, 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 think, been, I, been, think, been, about, about, think, been, I, I think, been, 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 think, been, I, been, think, I, I think, been, I've been, think, been, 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 think, been, I, been, think, been, about, about, think, been, I, I think, been, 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 think, been, I, I.
Ale urwał! Ale to było dobre!
Dobry, wesoły kostek, można? O, wczoraj to był taki ścisk, że mi prawie nadzienie wypłynęło. Zagramy w zgadnij, kotku, co mam w środku, no?
Rodzynki? Rozyn, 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 rodzynki?
Headshot.
Wy jeszcze w mundurkach rozbierać się. Dzisiaj wam się upiecę.